Witam wszystkich. Znajdujemy się w Przemęcie, w gminie Przemęt, yy, powiat wolsztyński, województwo wielkopolskie. Dzisiaj będziemy pracować yy, z zestawem Perfect Cut, yy, kosiarkami wraz z ciągnikiem Deutz-Fahr Agrotron T T V sześćset dwadzieścia. Mamy ładną pogodę. Początek września, trochę już późno, ale wcześniej no nie było pogody. Ten sierpień, końcówka była deszczowa. Tośmy nie zaczynali z koszeniem, bo no trochę areału jest do koszenia. To nie możemy sobie pozwolić, żeby, żeby to po prostu no, zrobić zły to materiał, towar. Załączam kosiarki. Kosiarka przodnia i tylnia firmy Samasz. Yy, ten zestaw potrzebuje tysiąc obrotów W O M U. Dlatego te tylnie tysiąc, bo ponieważ przodnia jest napędzana z W O M U ciągnika, a wiadomo jak ciągnik, W O M się kręci ponad tysiąc obrotów na minutę, no czyli tak jak silnik, przy dwóch tysiącach prawie obrotów silnika. Co jeszcze mogę powiedzieć? No dzisiaj, tak jak mówiłem, mamy trochę do skoszenia. Zobaczymy, ile nam się uda. Dzisiaj mamy już drugi dzień koszenia. No z racja, że jest wrzesień, to no rano jest rosa. To wyjeżdżamy dopiero gdzieś tak do koszenia koło jedenastej, dwunastej, żeby ta trawa po prostu skoszona nie była yy, mokra od... mokra jak mokra, no jak gdzieś będzie torf, czy tak zwane kretowiny, żeby się nie obkleił, jak będzie mokra trawa od deszczu, od tego wilgoci, żeby się nie, nie obkleiła na trawie. Bo wtedy wszystko mamy w sianie albo w siano kiszące. A jak wiadomo, bydło nie lubi ziemi. No lubi jak lubi. Za dużo to niezdrowo, jak to mówią, wszystkiego. Jak tutaj widać, za chwilę włączę właśnie spalanie tego ciągnika przy tym zestawie. No i mogę powiedzieć prędkość. No, z prędkością, jaką tymi maszynami, tym ciągnikiem tutaj jeździmy na tych łąkach torfowych. Jeśli nie ma wyboi, to tam do tych piętnastu na godzinę można jechać. Zależy jaka jest trawa. Ale w tym roku jest stosunkowo było mokro. Ta trawa dosyć porosła.
Jak była odpowiednio nawożona. Także staram się trochę mniej jechać. Po prostu no nie ma sensu, żeby, jak to mówią, dusić, dawać czadu. Po to, po co mają maszyny cierpieć? Ale chociaż te maszyny już użytkujemy, bo już z firmą Samasz, z tymi dyskowymi Perfect Cut zestawem, no już ósmy sezon jedziemy. I mogę powiedzieć, bezawaryjnie, jedynie gdzieś tam coś był dysk, jak uderzenie było w kamień taki porządny, bo jak tu mówiłem, no gdzie kamień na łące, no. Na sianych łąkach nieraz się nie zbierze tego kamienia, nie widzi się nieraz, no i wystaje. Najgorzej jest taki, co wystaje z dołu. Lekko wystaje, a się nie przeturla przed dyskami ani pod kosiarką. No to jest wtedy uderzenie. No ale tutaj z listwą nie było problemu, bo listwa jest naprawdę mocna. Także tu z listwą się nic nie stało. Raz miałem przy-, przypadek taki, że był taki kamień, że no nie chciał przeskoczyć przez kosiarkę górą, ani dołem nie chciał przejść. Czyli pod listwą nie chciał przejść. No i był taki wymiarowo, no można powiedzieć, jak, jakby to powiedzieć, no do wielkości łopaty, no. I tak uderzył, że po prostu się ściął klin na dysku jednym. No i już nie kosiło. No ale to też nie było problemu, bo w firmie Samasz kosiarki są tak zdyskuowane, że można mieć klucz siedemnaście czy dziewiętnaście przy sobie i wtedy ten dysk się odkręca. I jak się ma zapasowy ten moduł, to stary moduł się wyciąga, ten zepsuty, ten, ten klin, bo on się ten klin zetnie i to się przestawi w bok trochę. I to wtedy to trzeba wycisnąć yy, na prasie, bo inaczej tego się nie da. Ale ja mam zawsze jeden zapasowy. Jakby się coś działo, to można to na łące wtedy odkręcić, wymienić na nowy, jak się ma w skrzynce, i dwa klucze i po prostu jechać dalej. To taki jeden przypadek miałem przez te osiem sezonów. A tak to można powiedzieć, no teraz już będą pomału do wymiany dyski, bo są trochę już podjechane. Tam gdzie w tą stronę co się obracają, co trzymają e, trzymaki, nożyki. No bo jednak na jeden pokos trochę mamy do koszenia. Na jeden pokos tymi maszynami kosimy gdzieś w granicach trzystu trzydziestu do trzystu czterdziestu hektarów na jeden pokos. No razy dwa, niektóre pokosy, te siane bardziej łąki razy trzy, no to łatwo policzyć. Dosyć suma hektarów się zrobi.
Także, ale tak jak wspominając, tutaj mówiłem, w tej chwili jedziemy tym ciągnikiem jedenaście na godzinę. Więcej nie jadę, bo są trochę dziury. No i gęsta trawa, no ale możecie zobaczyć, jak, jak te kosiarki tą polęgniętą, gęstą trawę układają w pokos po skoszeniu. W tej chwili jadę już dwanaście na godzinę. Ciągnik pokazuje spalanie trzynaście siedem w danym momencie. E, to, przepraszam, to jest e, trzynaście siedem jest średnia, a w danym momencie pokazuje, że spala dwadzieścia pięć litrów na godzinę. Tylko przy prędkości, no ktoś powie, że dwadzieścia pięć litrów na godzinę jest dużo, tylko że przy prędkości dwunastu na godzinę tym zestawem jesteśmy w stanie pokosić bez problemu dziesięć hektarów w godzinę. No to jak te dwadzieścia pięć litrów paliwa podzielimy przez dziesięć hektarów, no to już tak na hektar, jak to mówią, groźnie nie wychodzi. Można powiedzieć zadowalająco. Bo sami wiecie, małym ciągnikiem i jedną małą kosiarką, czy skosicie z, spalając dwa i pół litra hektar? No chyba rzadko kto. Raczej chyba nikt. Zresztą nie będę się wypowiadał. Sami ocencie, jak to wygląda, ale tak to wygląda. Wiadomo, chwilowe, jak jest trawa gęsta, chwilowe spalanie to podchodzi po trzydzieści, no ale średnie spalanie tego ciągnika z tymi maszynami tak wychodzi. Wiadomo, mówię przy gęstej trawie, dużej, ale jak jest słabsze, to potrafi nawet ten ciągnik nie przekroczyć dwudziestu litrów na, na godzinę. To wszystko wynika od warunków, jakie, jak chcemy nisko kosić, jak szybko. No szybko jak szybko, trochę szybciej, no to szybciej hektary ubywają. Ze zbiornika szybciej ubywa, ale szybciej skosimy znowu. Bo też yy, kiedyś przed tymi kosiarkami dyskowymi w firmie Samasz yy, mieliśmy też w firmie Samasz bębnowe kosiarki, trzymetrowe. To tamśmy tak, no jak kupiliśmy, mieliśmy jedną bębnową trzymetrową, czołową na przód. Potemśmy po dwóch, trzech latach dokupili tylnią, bo tych łąk przebywało. No i potem jak tą tylnią się kupili trzymetrową, tośmy robili Yy, można tak powiedzieć, ile fabryka da, zobaczymy, ile skosimy przez w ciągu no doby, no prawie doby, bo w sumie kosiliśmy dwadzieścia dwie godziny non stop właśnie tym ciągnikiem i tam spalanie było przy tych bębnowych mniejsze, no bo były, była szerokość tylko sześć metrów, no ale w sumie nie mniejsze, bo takie było spalanie na przedziale osiemnaście litrów, no to nie jest mniejsze, no bo tam była średnio hektarów można było skosić, prawie sześć hektarów się skosiło, bo jednak te bębnowe trochę wolniej było trzeba jechać, no i częściej wymieniać te nożyki.